Gwiezdne Wojny, część pierwsza. Zaginiona szczota. Jest wiek jakiś tam. Statek Sharikan Enterprises atakuje coś dziwnego. Poziom wyobraźni 5. <clears throat> Kapitan Sharikan, ale zrymowałem, miał polecieć tylko po burgery razem ze swoją wierną trzodą, <clears throat> znaczy ekipą, za zarobiony hajs z ty. Nie spodziewał się, że podczas ataku dojdzie do pewnej sytuacji z Maćkiem.
MP3, jak tam sytuacja na pokładzie?
Pim pom pum.
Kapitanie,
O co chodzi?
Artudito mówi, że jesteśmy w głębokiej dupie.
Jak to jesteśmy w dupie? Jesteśmy w kosmosie, to jest raz. A dwa, to może niech coś z tym zrobi.
Pim pom pum.
Mówi, że nie ma wystarczających kwalifikacji, a dokładnie rąk.
Ach, Jesus. Na nikogo tu nie można liczyć. Ach, a ty umiesz coś, możesz coś zrobić albo wiesz, o co chodzi?
Potrafię przetłumaczyć język tiktokowych dzieci.
Okej, to przetłumacz mi, co to za gra? <laughs> Wow, wow, co to za alarm? Co się stało?
Wydaje mi się, że systemy nie są w normie.
Jak to? Co? Maćku! Maćku!
Zielony to mój kolor jest, nie ma białego, więc szukamy w gaciach też. A czerwony co to jest? Co jest? Nie bij mnie, dobra, spokojnie. Ja myślałem, że to tylko cukierki, o co ci chodzi?
Matko jedyna! Z tym Maćkiem to wiecznie problemy są. Odkurzacz pokładowy, pilnuj statku, ja go idę poszukać. No gdzie jest ten cholerny Maciek? No tyle razy mu powtarzam, żeby nie wciskał tych pieprznych czerwonych przycisków na konsoli.
Lokalizacja obiektu nieznana. Oho, właśnie chyba odebrałem sygnał. Z tamtego rogu.
Ach, matko jedyna. Maciek! Maćku! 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 No wiesz, że nie chciałem cię... <clears throat> No dobra, chciałem cię uderzyć, ale wiesz, że zasłużyłeś. Ile razy ci mówiłem, żebyś nie naciskał tych czerwonych przycisków na konsoli, tak? Co ja ci powiedziałem? Że możesz sobie wciskać jakie chcesz, ale czerwone są B, tak?
Papa pi pu pu.
Hej, siema, siema. I chuj, jeden kurwa pipca rzucony.
<laughs> Biegnij, biegnij!
Czerwony alarm. Aktualizacja Windowsa za 39 sekund.
Picia, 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 picia.
Maciek, nie! Maciek! Nie! Poleciał w p***.
I tym sposobem nasza grupa, a raczej ekipa, ruszyła w pogoni za Maćkiem, gdyż był potrzebny, żeby usunąć syf z całego statku. Więc zebraliśmy się... Więc wsiedli do statku i ruszyli na jakąś przypadkową planetę, na której rozwalił im się statek i w sumie mieli problem, ale poznali pewnego miłego hienę.
Przepraszam, przepraszam. A ma pan telefon może? Ma pan telefon, bo chciałbym zadzwonić.
O czym ty do mnie mówisz teraz? Jakie telefony? Jakie co?
Muszę zadzwonić po pomoc drogową, bo mi się statek rozwalił.
Ach, kurwa.
Może na lawetę wezmą.
Kiedyś był tutaj też taki jeden, przyszedł, taki, też się podobno rozbił i ja chciałem mu pomóc, a on mnie
Jak wyglądał? Jak wyglądał? Jak wyglądał? Jak wyglądał? Jakiego był koloru?
taki zielony, mały, taki śmieszny.
Taki głupi z mordy?
No kurwa, tak się śmiał, jakbym go widział.
Ja! To Maciek! Spotkałeś Maćka! Czyli przeżył. Jakim prawem?
Kamień, kaciek.
To jest niemożliwe po prostu, żeby przeżył upadek z orbity. Ale głupi ma szczęście w sumie to.
Bo on spadł tu do wody.
Aha, make sense, okej. <laughs> To ma sens. <laughs> Do tej wody, gdzie mi po kolana.
Magiczna woda, magiczna woda. Tam
<laughs> Z orbity i przeżył.
spójrz, ale spójrz, zobacz, tu jest tylko jedna wyspa, tam jest coś tam drugie magiczne drzewo jakieś. Tu grzyby, patrz, grzyby się świecą, ty myślisz, że skąd ta energia tutaj, że te grzyby się świecą? Myślisz, że jak ja tu przeżyłem tyle ten lat sam.
Aha, o. A ty pochodzisz z tej wyspy, czy skądś przyleciałeś w ogóle? Czy też się tak rozbiłeś jak ja? Czy też leciałeś z głupią załogą? Nie pamiętasz, okej. Powiedz mi, w którą stronę udał się ten Maciek? Bo muszę go znaleźć.
O, strasznie zajarały go chyba tamte lampy z tego, co kojarzę, ale nie wiem, bo on mnie też obudził, też chciałem iść spać już jak najszybciej.
Okej, dziękuję ci, włochaty przyjacielu. Wracaj do swoich pilnych spraw.
Tomek.
Piąteczka. Cześć, cześć Tomek.
Ale w sumie jak już mnie obudziłeś, to już pójdę z tobą. Zobaczymy, co u tego
Okej, dobrze. Prowadź, prowadź. Jesteś...
Kamila Wojtka.
Masz dobry węch? Masz dobry węch. Widzę to w twoich oczach, że masz dobry węch.
Tak mówią.
Tak mówią. Dobrze, to niuchaj. Niuchaj.
A masz jakiś jego kawałek? Jakiś coś? Bo ja już nie pamiętam, jak on pachnie.
Jakby ci to powiedzieć, jakbyś wziął jakieś zwierzęce odchody i przypomniał sobie ich zapach, to mniej więcej tak pachnie.
A faktycznie!
Tak pachnie Maciek. Tak pachnie Maciek dokładnie.
Faktycznie! Tak już sobie przypomniałem. Dobra. Chyba tamtą stronę. Chodź.
Tymczasem parę dni wcześniej.
Czemu ta woda jest tak brudna?
A co pan ma palówki zamiast włosów?
Wyczuwam potencjał mocy twojej. Podążać za mną musisz, młody padawanie.
Chyba downie.
No chodź, no chodź, chodź, chodź. I hop.
To by było na tyle w dzisiejszej części odcinka. Kolejna pojawi się wkrótce. Prawdopodobnie kiedyś tam. <clears throat> W każdym razie to nie koniec przygód Maćka i one nastąpią już w następnych odcinkach. Dokładnie to w następnym, ale to szczegół. Do zobaczenia już wkrótce.
<clears throat> Wyczuwam potencjał mocy twoich, a więc zagość na mojej wyspę? I... <clears throat> Wyczuwam potencjał mocy twoich.
Nie wyczuwam potencjał, tylko duża moc od ciebie bije, albo...
Wyczuwam dużo cringe'u od niego.
Tak.
Ile tego potencjału w nim jeszcze tkwi? <laughs> Ja to powiedz mi. Powiedz to jeszcze 3 razy, żeby ludzie zrozumieli.
O, to jest...
Podążać za mną musisz, o.
Tak.
Mam guziczki przed sobą i wszystkie chyba kliknę. A co robi ten czerwony obok tego zielonego? Chyba go kliknę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, no, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Chyba go kliknę. Chyba go kliknę. Chyba go kliknę. Chyba go kliknę.
Ale całą tą
Kliknę, kliknę,
No, ej,
piosenkę jakbyś mógł teraz...
kliknę, iknę, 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 iknę.
czekaj.
Kliknę, kliknę.
Kliknę chyba sobie wszystkie obok zielonego i klik. Ups.
Nie wiem. Słaby poeta. Cię podniosło.
Latam! Maciek lata!
Okej, dobra, mam to nagrane.
Żółwy podniosło. Zielony to mój kolor jest, różo, biały, moje majtki też i czerwony.
Niebieski. O.
A co to jest?
O, to było niezłe.
Zielony to mój kolor jest, żółty noszę majtki właśnie też, a czerwony...
Biały.
To co?
Co to jest?
To wcisnę sobie.
A czerwony?
A, o, czekaj, czekaj.
Co to jest?